Mamy wtorkowy poranek, więc w naszym studiu witamy Maćka Czaplińskiego. Dzień dobry.
Witam bardzo serdecznie.
Od pierwszego grudnia wchodzą w życie w Ontario nowe przepisy dotyczące obrotu nieruchomościami. No to chyba nie ma lepszej osoby, którą mogłabym zapytać o te zmiany. Czy są to duże zmiany? Mamy się czego bać?
<laughs> Proszę Państwa, powiem tak, że to są oczywiście nowe zmiany, w związku z tym wszyscy się <laughs> powinni troszeczkę bać, bo wszystkie zmiany na początku się docierają i nawet wśród agentów jest jeszcze sporo confusion, jeszcze nie wszyscy wiemy dokładnie, jak pewne rzeczy będą działały, ale rzeczywiście to jest prawda, że od pierwszego grudnia zaczyna działać coś, co się nazywa Trust in Real Estate Services Act, czyli w skrócie TRESA. I ten nasz katalog przepisów, który dotychczas obowiązywał, nazywany w skrócie REBBA, Real Estate and Business Broker Act. I ten generalnie, że nowy akt, w skrócie właśnie nazywany TRESA, no, porządkuje pewne bardzo istotne sprawy, ale właśnie w nazwie tego jest dużo zawarte, bo to mówi o Trust in Real Estate. Chodzi o to, że rzeczywiście biznes real estate skupia bardzo dużo wielu agentów, no i niestety nie wszyscy agenci są do up to the standard. Jest dużo ludzi przypadkowych, jest dużo ludzi, którzy naciągało pewnego rodzaju przepisy, a również sformułowania, które były w tym poprzednim akcie, w REBBA, też były wprowadzające nieporozumienia i niedopowiedzenia również dla klienteli. Generalnie rzecz biorąc, w tym nowym proponowanym projekcie zaczyna po prostu być takie rzeczy jak przede wszystkim zlikwidowanie podwójnej reprezentacji, czyli jeden brokerage y, może reprezentować y, oczywiście kupujących i sprzedających, a na przykład ten sam agent nie może mieć podwójnej reprezentacji, czyli na przykład nie może reprezentować kupującego i sprzedającego w tej samej transakcji, bo jest po prostu ewidentny conflict of interest i to generalnie biorąc bardzo długi okres wywoływało mnóstwo nieporozumień, czyli w związku z tym mamy albo klienta jako, jako agent, albo kogoś, kto do nas przychodzi, chce ewentualnie złożyć ofertę. Ta osoba jest bez reprezentacji i nazywa się self-represented. Została zlikwidowana taka kategoria klientów, którzy się nazywali customers, czyli generalnie rzecz biorąc pojęcie customers, czyli kogoś, z kim na przykład firma real estate podpisywała customers agreement, to taki hybryd, jeżeli chodzi o umowy na współpracę, gdzie owszem wiązaliśmy z sobą potencjalnie klienta, ale nie, nie świadczyliśmy dla tej osoby żadnych usług. I to często prowadziło do sytuacji, że osoby, które miały tego typu kontrakt z biurem brokerskim, były pod wrażeniem, że żeby dostaną pełny serwis, a nie dostawało i generalnie rzecz biorąc właśnie były pełno nadużyć. Następna sprawa, która została w tym nowym akcie wprowadzona, to zamierza się udostępniać treść ofert, które są składane na dany dom w sytuacji, kiedy mamy multiple offers situation.
To, co czy się wyjdzie w praniu, czy to się sprawdzi, na ten temat powiem Państwu trochę później. Są wprowadzone zmiany po to, żeby było pełne disclosure wszystkich informacji, które wpływają do agentów, musi się nimi dzielić, dzielić ze swoimi klientami. No i oczywiście są inne rzeczy, które już mniej dotyczą generalnej publiczności, czyli na przykład bardziej efektywne działanie R I C O, przeprojektowany kodeks etyk i tak dalej, zmiany w komitecie dyscyplinarnym R I C O, czyli Real Estate Council of Ontario. Także generalnie rzecz biorąc, tylko dwie czy trzy rzeczy tak naprawdę będą dotyczyły publiczności i państwa, natomiast dużo rzeczy zmienione w tym nowym regulacjach dotyczą samej organizacji wewnętrznych dyscyplinarnych komitetów dla agentów real estate. Można powiedzieć, że cały ten akt i cały ten sens jest po to, żeby przekonać ludzi, potencjalnych klientów do tego, żeby współpracować z agentami real estate i podkreśla się właśnie, dlaczego posiadanie agenta real estate jest bardzo ważne i dlaczego na przykład bycie tak zwanym self-represented, czyli bez pomocy ze strony agenta jest, jest w pewnym sensie tak bardzo niebezpieczne. No, tak jak powiedziałem, jeszcze raz się wrócę, są dwie kategorie w tej chwili. Albo się współpracuje z firmą brokerską czy z agentem indywidualnym i wtedy nazywamy się formalnie client czy klient, albo powiedzmy nie mamy reprezentacji i jesteśmy na własną rękę i w tym momencie Państwo musicie sami zdawać sobie sprawę z ryzyka pracowania bez poparcia od strony prawnej, od strony jakichś porad i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No, generalnie rzecz biorąc, żeby w ogóle nawiązać kontakt z firmą real estate i jak gdyby zacząć współpracę, firma mogła po prostu Państwu pomagać. W pierwszym momencie, jak się zaczynamy współpracę z potencjalnymi klientami, musimy podpisać Representation Agreement, czyli musimy albo jako, jeżeli jesteśmy kupujący, podpisać właśnie Representation Agreement, czyli specjalny dokument, o którym powiem za tydzień, albo w przypadku ludzi, którzy myślą o sprzedaży nieruchomości, czyli tak zwanych sellers, Listing Agreement. Czyli te dwa dokumenty jak gdyby upoważniają agenta do współpracy z państwem i również gwarantują państwu dostanie bardzo dobrego serwisu od strony agentów. No, zanim powiem więcej o samych formułach, to pewnie znowuż będę musiał mówił o tym za tydzień, ale chciałbym Państwu po prostu przypomnieć i jak gdyby naświetlić, dlaczego na przykład pomoc agenta jest taka potrzebna i bardzo taka wszechstronna. No przede wszystkim na przykład agenci, którzy działają w biznesie od dawna, mają doskonałą znajomość rynku, czyli wiedzą, jaka jest sytuacja na przykład dzisiaj i wiedzą, jaka jest, powiedzmy, sytuacja była kilka lat, miesięcy temu, jaką ewentualnie przewidujemy. Czasami ma sens wystawiać dom, jak jest na przykład gorący rynek, bo wtedy dostaniemy dobre ceny w rynku, który jest wolniejszy, mniej agresywny. Ceny są zwykle niższe i agenci powinni wiedzieć, który to jest moment właśnie w tym takim rynku real estate. No oczywiście Kwestia reklamy, wprowadzenia na rynek nieruchomości, to jest, mamy do dyspozycji M L S-y, mamy do dyspozycji współpracę z innymi agentami. Tutaj jest ogromna siła, dlaczego agenci mają taki dobry sukces w sprzedaży nieruchomości. Jako agenci możemy polecać naszych klientów, którzy są klientami, do różnych profesjonalistów, rekomendować prawników, firmy robiące zdjęcia, yy, przygotowywać virtual tour i tak dalej, i tak dalej. No oczywiście, jeżeli na przykład y, przychodzi do wyboru nieruchomości, jesteśmy w stanie raz, że udzielać fachowych, dobrych porad, ale również kiedy potrzeba ten dom sprawdzić, zorganizować inspektorów. Możemy, powiedzmy, w sytuacji, kiedy są konkurencyjne oferty, może wiemy, jak klientom poradzić, żeby po prostu mieli szansę kupić taką nieruchomość. Negocjujemy ceny, to jest bardzo ważne. Większość ludzi, którzy robi to na własną rękę, nie ma pojęcia, jak przebiegają negocjacje i nie wiedzą, kiedy warto zaoferować więcej, a kiedy nie warto się po prostu gdzieś się zatrzymać, bo znamy, jakie są konkretne ceny w danej okolicy i, i, i po prostu znamy rynek. No również całą tą papierkową robotę, którą mamy do zrobienia. Także taki agent, który reprezentuje na przykład sprzedających, robi bardzo dużo dobrej roboty. I to samo dotyczy agentów, którzy pomagają kupującym, bo mówimy o sprzedających. Teraz na przykład dla kupujących pomagamy załatwić pre-approval. Mamy swoje jak gdyby connection, żeby można było łatwiej i lepiej i, i dostać mortgage, w ogóle dostać mortgage często, a również na lepszych warunkach. Oczywiście dla kupujących czasami są istniejące programy rządowe, które my wiemy, które można skorzystać. Jeżeli ludzie kupują nieruchomości, często nie mają pojęcia na temat okolicy, nie wiedzą, czy to jest dobra okolica, czy warto za-, tam zainwestować, ile warto zapłacić. I tylko patrzą na cenę, nie zawsze wiedzą, czy płacą właściwie value za, za, za daną lokalizację. My to wszystko wiemy jako agenci i tutaj nasza pomoc jest bardzo dla Państwa potrzebna. No oczywiście w sytuacji kilku ofert wiemy, jaką najlepszą strategię wybrać, co w tej ofercie powinno być zawarte i tak dalej, i tak dalej. Także proszę pamiętać, że żeby zostać tak zwanym klientem i skorzystać z pomocy agenta, trzeba podpisać obecnie kontrakt, który jest nieodzowny, a o reszcie powiem po przerwie.
Dzisiaj rozmawiamy o nowych przepisach w rynku obrotu nieruchomościami, które wchodzą od pierwszego grudnia.
Proszę Państwa, na ten temat zresztą napisałem specjalny artykuł, który zachęcam do przeczytania, bo tam będą wszystkie szczegóły. To będzie oczywiście w, w naszych wszystkich gazetach, wiadomościach, w życiu, w, w Gońcu, ale dzisiaj tak daję takie highlights. Również mówiłem tak dużo o tym, że o podpisaniu kontraktu z firmą brokerską, że to jest bardzo w tej chwili wymagane i wręcz konieczne.
jeżeli chcemy dostać własny serwis, właściwy serwis. I to jest też tak, że to nie tylko z agentem Państwo podpisujecie kontrakt. W tym momencie, kiedy podpisuje ktoś Representation Agreement albo Listing Agreement, to w tym momencie dostajecie Państwo nie tylko pomoc od tego jednego agenta, ale od całego brokerage'u, czyli cały brokerage, jest do, brokerage czy firma brokerska, agencja jest do Państwa dyspozycji. I oczywiście ona, ta firma gwarantuje lojalność, disclosure, czyli ujawnienie faktów, zachowanie poufności, unikanie konfliktów interesów, czyli macie Państwo cały sztab ludzi pracujących dla Was. Natomiast właśnie w kontraście do tego, co mówimy i o czym, dlaczego tak bardzo się w tym nowym akcie podkreśla, bardzo podkreśla się znaczenie, żeby y, współpracować z firmą brokerską, bo mamy wtedy pełny serwis i nazywamy się klientami, albo robimy to na własną rękę, czyli nie mamy reprezentacji, jesteśmy takie się samosi, robimy wszyscy wszystko dla siebie, czyli nie ma, mamy możliwości sprawdzenia danego domu, zebrać informacji. Agenci z drugiej, z drugiej strony, którzy reprezentują klientów, nie mogą Państwu udzielać w tej chwili żadnych porad, żadnych jak gdyby sugestii. I generalnie rzecz biorąc, jeżeli jesteśmy po prostu skazani na siebie, no możemy popełnić mnóstwo błędów, bo jak mamy na przykład wycenić wartość danej nieruchomości, skąd wiemy, ile ona jest warta. Nie znamy przepisów czasami właśnie związanych z zakupem, nie znamy przepisów urbanistycznych, często to jest kwestią tego, że jeżeli kupujemy coś z możliwością na inwestycje, chcemy te rzeczy wiedzieć i agenci takie rzeczy wiedzą, Państwo musicie to dopiero odkrywać. Czasami trudno się zorientować, jaką maksymalną cenę możemy za taką rzecz, dom zapłacić. A proszę Państwa, agenci, którzy ewentualnie od Państwa takie pytania dostają, zasadniczo nie mogą Wam udzielać w tej chwili żadnych nowych, żadnych informacji. A na domiar złego, jeżeli Państwo się wygadacie, na przykład powiecie, o, ja mogę zapłacić tyle, albo na przykład potrzebuję kupić, bo sprzedałem swój dom, to według przepisów muszą te informacje przekazywać tym swoim klientom i Państwo jak gdyby się sami osłabiacie. Także na szczęście w tych wszystkich przepisach jest taka opcja, że jeżeli ktoś robi to na własną rękę i dojdzie do tego faktu, że robi to chyba źle, bo nie ma w tym doświadczenia, to może w każdej chwili, powiedzmy, podpisać kontrakt z inną firmą brokerską, zostać tak zwanym klientem i wtedy będą między sobą rozmawiali fachowcy, a Państwo będziecie mogli spokojnie czekać na wyniki takiej rozmowy.
Jeżeli Państwo mają jakieś pytania, oczywiście można dzwonić do Maćka dziewięćset pięć dwieście siedemdziesiąt osiem zero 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 siedem.
Zapraszam do współpracy.
Dziękuję bardzo. Naszym gościem był Maciek Czapliński.